Ej, my nagrywam vloga?
Nie.
Wiem, że nagrywam.
A znowu wczoraj widzę, chyba zęba straciłaś. <laughs> Czy ja o czymś nie wiem?
No, wyrwałeś mi zęba. <laughs> Teraz śmiesznie wyglądam.
Zaraz ci wyjdzie nowy. Powiedz teraz, gdzie ty idziesz lepiej.
Do przedszkola. Już nie chodzę ciągle, ale idę się poznać z dziećmi i musi pani zobaczyć, jak ja funkcjonuję.
Co? Do przedszkola?
Aha. To będzie.
I trochę się tam pobawić i trochę się pouczyć, nie?
Mhm.
Dlatego biorę do plecaka moje owocki, ściągam ortezę, nie?
Ściągasz?
I zakładam bluzę i idę do przedszkola.
Sama? A idziesz na kolankach?
Tak.
Aha.
Ale nie na dworze, bo będzie brudno.
Fuj, ale daje kocim mięchem.
Ej, nie mów tego na vlogu.
<laughs> Co, ale daje tu kocim mięchem.
Wiecie co? My idziemy i się ubieramy.
Myślisz, że pozwolą nam nagrywać w przedszkolu?
Nie.
Nie?
Pani by nas urzuciła. O nie.
Siadamy.
Dobra. Ej, a nie, my nagrywamy.
Co ty nagrywasz?
Nagrywamy odcinek, nie?
Aha, okej.
Co ty zrobiła?
Przywitałam się.
Amelka, jesteś zestresowana czy nie? W ogóle? No to super. Już prawie dojeżdżamy, jak się czujesz?
Nawet. Co?
Nie mów, że zabierasz go ze sobą.
Tak.
A on dostał zaproszenie do przedszkola. Nie?
Nie, ale go biorę.
Na gapę? Bez biletu? To co, Halinka, idziemy?
Dobra.
Wyrzucą nas.
Trochę się jednak stresuję, ale nie.
Trochę tak.
Trochę tak, okej.
A few moments later.
Amelka oddana. Ale generalnie pozytywnie, nie? Także myślę, że może być spoko.
Nie no, wydaje się w porządku, nie? Także...
Tu jest mało ludzi, mniej ludzi, więc bardziej spojrzą na Amelkę, tak?
Mhm.
Zajmą się nią. Jest też dodatkowa osoba, która się będzie Amelką opiekować, bo jednak wiecie, Amelka potrzebuje, żeby ktoś ją zaniósł do toalety, pomógł jej się załatwić i tak dalej. W sensie, wiecie, ogarnąć to wszystko, nakarmi ją i tak dalej. Że to jest ważne.
No z tego, co rozmawialiśmy z tą panią, to powiedziała, że pani dyrektor ewentualnie, jeżeli Amelka by tu miała zostać, to zatrudni kogoś. Tak jak jej przysługuje, po prostu Amelce przysługuje opiekun według jej orzeczenia.
Tak. Tak, dokładnie.
Także ewentualnie tutaj za to idą jakieś środki i za to po prostu na to akurat tam przedszkole wtedy będzie miało pieniądze z... Nie wiem, kto za to płaci w sumie, no. Czy oświata jakoś tam.
No w zasadzie też nie wiem, jak to dokładnie działa.
No w każdym razie, no tak to będzie wyglądało, zobaczymy, no. Amelcia w ogóle nie była zbyt mocno zestresowana. Wiecie, często jest tak, ja na przykład <laughs> płakałem, jak szedłem do zerówki, bo nie chodziłem do przedszkola, poszedłem i płakałem, nie chciałem zostać.
Nie, nie, nie. No ona była zadowolona.
A ona zadowolona. Jestem mega dumny.
No ja też, fajnie. Także co, która jest godzina? Jest 9:00 i przed 12 mamy być po Amelkę.
Mhm.
Także jedziemy, sobie kupię seler, wypiję sok z selera i <laughs> będę tęskniała. Nie no, kiedyś może ta Amelka obejrzy w sumie ten film.
A może idziemy na hulajnogi?
I no chcę, żeby wiedziała, że dumna z niej jestem bardzo i że to ja bardziej się stresuję od niej.
Ja też, bo ja jestem... <laughs> Ja też. Ja też.
Ale to jest dlatego, że my po prostu znamy świat, wiemy, jak to wygląda, tak?
Ale dobra, słuchaj.
I mamy różne doświadczenia takie.
No ja wiem, o co ci chodzi, ale ogólnie nawet z przeszłości patrząc, że Amelka mimo wszystko, przez to, że większość czasu gdzieś tam się spędzała na rehabilitacji, mało czasu spędzała z dziećmi, to ona jest mega otwarta.
Mało czasu spędzała z dziećmi.
Ja naprawdę, mimo że ja całe życie na placu się bawiłem z dziećmi, poszedłem do zerówki i się bałem. To ona jest mega dzielna, więc super, no ja się cieszę, to jest super wiadomość.
No tak. Ja miałam złe wspomnienia z zerówki, bo wyobraźcie sobie, że poszłam do zerówki. Po pierwsze pani mi zjechała, że jestem ciapą, że zapomniałam przynieść swój papier toaletowy. Po drugie uderzyła mi książką w głowę. I serio, no i wiecie, jak ktoś ma takie doświadczenia, no to podświadomie będzie się bał. Będzie się bał, bo będzie się bał, że wiecie, że ktoś taki tam się przytrafi.
No.
No ale my jednak uczymy Amelki, żeby ona mówiła nam o wszystkim, co ją niepokoi. Uczymy ją, żeby wyznaczała granice, żeby nie dała się traktować w taki sposób. I po prostu ja wiem, że jeżeli cokolwiek złego by się stało, to Amelka mi o tym powie. Przez to, jaką mamy relację, nie? Że rozmawiamy ze sobą bardzo dużo.
No. Dobra, to jedziemy do domu i czekamy. No czekamy, a później po Amelkę.
No.
Słuchajcie, prawie już mamy zaklepane bilety. Znaczy mówię prawie, bo cena spada i czekam jeszcze dzisiaj do końca dnia, nawet jeżeli już się nie ruszę, no to kupimy te bilety na wakacje, bo cena już jest dobra, ale patrząc na to, jaka jest, to może jeszcze pójść w dół. Także wiecie, warto sobie poczekać. No ale do końca dnia musimy już zaklepać sobie nocleg. No i wtedy możemy podać wam datę, no 24 Byśmy lecieli. No i udałoby się może nagrywać więcej vlogów w tym czasie. Zobaczymy, nie chcę się tutaj deklarować na 100%, bo nie chcę, wiecie, czegoś obiecać, a później tego nie zrobić, bo to bez sensu. No ale jeżeli uda nam się na wakacjach nagrać trochę więcej, to wiecie, po prostu dodamy tych filmów trochę częściej. Ania w pokoju obok ogląda jakieś TikToki i usłyszała, że nagrywam, to ściszyła. Chyba mnie podsłuchuje. No, słyszycie? Jak ja mówię, to ona wycisza. <laughs>
Na lato i do zdjęć i tak dalej.
Anka z zdupczonym humorem dostała paczkę, już jej przeszło, patrzcie.
Idealnie. Tak.
<laughs>
Czy przymierzę?
Nie no, kiecka to nie mój gust totalnie.
Rozumiem.
Ta piżama nawet fajna.
Fajne, nie? Zuzia! <laughs> Kasztanie. Kupiłam, a to dostałam. I o tym wiedziałam, że to dostanę, bo mi napisała właśnie Dominika, czy może mi wysłać, ale o tym nie wiedziałam. Ładne, nie?
Co to jest?
To taka bluzka, nie?
Aha.
Przymierzę to, co?
Łap.
Dobra. Wow, jakie to niesamowite, że już jestem teraz w tej sukience. Wow, patrzcie. Nie no, fajne jest, mi się podoba. Fajny materiał, bo nieraz len.
No jak dla mnie ogólnie właśnie wyglądasz, wiesz, jak te babki do ubijania masła, co w tych teledyskach takich.
Tak? No to fajnie, nie? Patrz, to nóżka.
No tak średnio.
Nie, mi się podoba bardzo. I właśnie jest wygodna jak na lnianą sukienkę, bo często lniane sukienki, wiecie, gryzą i tak dalej. No Best Sleepwear. Tam na początku właśnie były tylko piżamy, ale ostatnio widzę, że Dominika się rozkręca i jest dużo więcej różnych ubrań. Nie wiem, czy polecam, bo nie prałam i tak dalej, wiecie, nie lubię tak polecać w ciemno, jak to potem różnie bywa, nie? Różnie się te ubrania potem zachowują, ale wiecie, wizualnie, jeśli chodzi o to, jak to jest uszyte i tak dalej i materiały, to wygląda to spoko. Zostaw mi to ubrania, dziołcha!
Czy tak wyobrażałeś sobie swoje życie, kiedy swoje dziecko będzie w przedszkolu? Odpitno.
No, to już jest szaleństwo. Ej, jakie ładne kwiatuszki nam tu wyrosły, widziałeś? Ja nie wiedziałam, że takie tu rosną.
Bo nigdy nie rosły.
Ale fajnie, ładne są, co? Takie fioletowe.
To są takie samosiejki.
No ale ładne, bardzo ładne. To powiem ci, no, że tak sobie wyobrażałam, że to będzie wyglądało, jak Marta pójdzie do przedszkola. Rozmowy o habaziach, o podlewaniu i tak dalej. Dobra.
Ty masz klucz do auta, nie?
Tak.
Idziemy zobaczyć, co się tam dzieje.
No.
Żeby się nie zdziwił, dziecko nie będzie chciało do domu wrócić.
Chciałbym się tak dziwić, chciałbym. Znaczy się nie zdziwić, bo może bym się nawet nie zdziwił.
Znaczy no, byłoby...
Byłoby całkiem spoko.
No tak, no o to chodzi, nie? Żeby tam jej było dobrze. Ja jeszcze myślę, żeby zrobić Amelce jakąś małą niespodziankę, żeby zapamiętała ten dzień bardzo miło.
No tak, w sumie tak.
No. Ja pamiętam, jak były jakieś ważne wydarzenia w moim życiu, to nieraz dostawałam jakiś prezent od rodziców i tym bardziej lepiej mi się to wspominało. Coś wiecie, coś takiego.
Ja w najważniejszych dniach w moim życiu też zawsze dostawałem coś od rodziców. Zazwyczaj było to...
Pierdol!
Żart, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dojeżdżamy. Jak...
Znowu troszeczkę się stresuję.
Tak? No, będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
<laughs> Co, masz taką asymetryczną twarz?
Ja mam akurat bardzo, zawsze to u siebie widziałam, że mam...
Pokaż teraz ja.
Czekaj. Denis ma siebie za ideał, więc na pewno Denis nie będzie miał.
I co mam wtedy robić?
No klikasz na środek ekranu.
I się obraca?
No będziesz klikać kilka razy. No też masz asymetryczną w sumie. Myślałam, że będziesz miał... <laughs> Każdy ma asymetryczną twarz, to jest normalne, no.
No raczej. No nie ma ideałów w naturze.
No twoja...
Dobra, wychodzimy i wracamy z Amelcią, zaraz się dowiemy.
No.
A czy wy już się dowiecie?
No nie była.
A to siedziałaś z nią w ławce?
Fajnie było?
Patrzcie, pierwsza praca Amelci z przedszkola.
Co jest, Ania? I co, podobało się? Pani mówiła, że Amelcia super kontaktowo, bez problemu, bo wiecie jak to bywa, no. Jak ja mówię, ja nie miałem problemów za dziecka, a się bałem. A Amelka nie miała takich styczności z dziećmi i co? I super ekstra, co?
No.
Jutro jeszcze wracamy, a ta moja koleżanka też nie miała zęba.
Tak?
Też nie miała zęba, no bo to jest taki wiek, że te zęby się gubią.
No.
No i Amelka już ma jakąś koleżankę. Pani powiedziała, że nawet nie zapytała ani razu o nas i że jesteś...
To dobrze czy źle?
Czyli z chęcią będziesz wracała do przedszkola? A czemu nic nie zjadłaś?
Nie byłam taka głodna.
A, okej, rozumiem.
Pewnie trochę emocji było, nie?
No.
Nie.
Nie było?
Nie?
A, to może...
Fajnie było.
Po prostu nie chciałam.
A.
Czyli jutro chcesz przyjść, tak?
No.
Gdybyś chciała już tu chodzić pewnie, co?
No bardzo. Ja bym chciała już tu na zawsze.
No. <laughs> Super, no to super.
O, no to fajnie.
Jakbym już tu chodziła ciągle, to bym była zadowolona.
No to będziesz tu chodziła w takim razie.
Dobra. To będziesz tu chodziła, mam nadzieję, że...
No to mamy, myślę, że jeżeli oni nie będą widzieć przeciwwskazań, a raczej pani mówiła, że spoko, nie?
No.
Raczej tutaj wszystko będzie na plus, no to jak Amelka jest zadowolona, no to tylko o to chodzi na dzień dzisiejszy, no.
Tak, dokładnie.
Super. Co? Co?
Mama!
Wpuszczamy ją czy nie?
Mam coś dla pani.
Pokaż.
Co masz?
Mam dla pani prezent. Jako że to był ważny dzień, to pomyślałam, że zrobię ci prezent niespodziankę.
Pokaż.
Mam dla ciebie gumeczkę, bo chciałaś.
Dzięki.
A tu mam dla ciebie zestaw na wakacje.
Wow. O, pokaż.
O, podróżniczy zestaw do piasku.
Tak.
Żeby się zmieścił do walizy.
Tak.
To.
Foremki.
Ale fajne. A gdzie to kupiłaś?
A w takim sklepie?
Baby stuff.
Tak. <laughs> No.
A jest łopatka? Pokaż.
Patrz, taka.
To jedziemy do domu, co?
O, Zuśka już czeka na nas. To jest przyjaciółka.
Nagrywałam vlog. Idę. Pokazać wam coś, jaka piękna dzisiaj mam pogodę. Wy pokażcie swoją pogodę, jaką macie piękną, bo ja mam najpiękniejszą na świecie. Patrzcie, chodźcie, zobaczycie. Chodźcie, zobaczycie, chodź.
Gdzie jest kot?
To jest! Patrz! Już weszła. A jaka gorąca! Jezu! Patrz, dotknij się sam! Dotknij się! Ja! Która w ogóle jest pora roku?
Jaka jest pora roku?
Chyba jest.
Wiosna jest.
No wiosna, a wiesz, jak ciepło dzisiaj, nie?
No czuję, no. Jak będzie bardziej, jeszcze będzie cieplej na wakacjach, jak pojedziemy. Za parę dni. Fajnie by było?
No i będziemy się pluskać. A tam patrz, jaki piękny piach.
No, trochę ci tam zarosła ta piaskownica. Trochę jej zarosło, wiesz?
I tam robaki są takie. Jak ostatni są.
Chcesz tam iść?
Nie, jak ostatni.
O, zobacz, piesek.
Gdzie? Gdzie? Dzień dobry. Dzień dobry, kochany piesiu. Chodź na chwilę do domu, ja tutaj będę się tylko tak wiesz, oglądała.
Jak tam w przedszkolu?
Dobrze.
Jak wrażenia?
Fajnie. Fajne, fajne. A wiesz co, nie też byłam w ogóle w przedszkole, ale jutro też idę.
No wiem. Jutro też idziesz jeszcze na taki próbny dzień.
A mogę tutaj stanąć?
Jest jak rukola, taka ciekawa pachnie.
Gratuluję, świetna piosenka.
Jest!
Kochani, mamy jesień. Proszę pokazać. Tak, marzyłam.
Co to jest?
Jesień.
<laughs> A nie jest to wiosna przypadkiem?
Wiosna.
<laughs>
Allora.
Udało się. Kupiliśmy bilety, czyli nasz wyjazd jest pewny. Jeżeli w międzyczasie nie spadnie na nasz dom meteor, nie porwą nas kosmici, to w sobotę widzimy się. Znaczy się, no nie widzimy się w sobotę, my widzimy się z wakacjami. Wiecie co, myślałem właśnie nad vlogiem i myślę, że kurde nie będziemy robić na sobotę vloga, tylko zrobimy, nagramy po prostu z lotu.
I w sobotę i w niedzielę dodamy vloga.
I tak, z soboty, czyli w sobotę nagramy vloga i wrzucimy go w niedzielę, czyli już w niedzielę będziecie wiedzieć, gdzie dolecieliśmy.
No, także oglądajcie. A w sumie...
W sobotę zrobimy sobie przerwę, no bo w tygodniu mamy jeszcze kupę rzeczy do załatwienia i będzie po prostu w tym tygodniu ciężko nam coś nagrać normalnego, nie?
No tak, bo jutro Amela do przedszkola. Ja, jo, dziocha, jo, Halina idę jutro na paznokcie, drugi raz w życiu. Stwierdziłam, że na ten No, nie wiedziałeś?
Matka idzie na paznokcie? Nie.
Ej,
I na stopy! Będę mieć wegańskie jakieś kwasy na stopy, bo mam suchą stopę.
ej.
<laughs> No i ogólnie jeszcze idę włosy zrobić i tak dalej. Ja już mam po prostu taką głowę i chyba no do Kingi jadę w czwartek.
Jakie włosy? Kiedy?
Od razu po zajęciach, od razu po rehabilitacji jadę też do Oświęcimia w czwartek. Także ogólnie będzie dziko na maksa.
To ty się już dzisiaj spakuj, ty.
Ale... <laughs>
Kiedy ty chcesz się spakować i tak dalej.
No, ale ja się będę już jutro pakowała, bo ja generalnie mam trochę nowych rzeczy i ja po prostu sobie to, wiesz, od razu poskładam i spakuję.
Ale udało nam się w ogóle bilety w ostatniej sekundzie kupić w cenie najtańszej, jaka dotychczas była, kiedy sprawdzaliśmy.
I się stresuję. No.
Naprawdę, w ostatniej sekundzie, zaraz jak kupiliśmy, to bilety od razu skoczyły do góry i to naprawdę sporo. Także no już nie sprawdzamy, czy będzie taniej, bo będziemy się tylko denerwować.
No nie, to nie ma sensu. Ale myślę, że już możemy wam dać małego tipa, jeżeli w ogóle tak jak my nie latacie albo dopiero macie zamiar lecieć, żeby regularnie usuwać historię, co nie? W sensie jak wyszukujecie jakieś loty. No i faktycznie ceny były najniższe w nocy i im bliżej jakby tygodnia, tym ta cena jest też niższa, bo w weekendy ceny były mega wysokie na przykład, jak się sprawdzało. Także, no i nie wpisywaliśmy żadnych konkretnych dat lotu, tylko na przykład jakiś duży zakres albo jakiś konkretny miesiąc i tak dalej, nie jakby konkretne terminy.
Aha.
No, ja się tam sugerowałam e-bookiem Ani Maluje, która ma e-booka o podróżowaniu. Tam jest mega dużo takich przydatnych tipów, naprawdę bardzo dużo wiedzy, także myślę, że to może być fajny pomysł, jak ktoś szuka czegoś, żeby, wiecie, to miało ręce i nogi, żeby zorganizować podróż na własną rękę.
Dobra, słuchajcie, montuję tego vloga.
Także już postanowiliśmy. Postaramy się tak zrobić, żeby po prostu nagrać Wam drogę do naszego celu podróży i stamtąd zmontujemy vloga w niedzielę już po prostu zobaczycie, gdzie jesteśmy. No i w kolejnych dniach postaramy się po prostu, żeby tych vlogów było więcej z wakacji. Mam nadzieję, że uda się na cały pobyt z 4 vlogi, może nawet no z 5 może być ciężko, no ale po prostu zrobię co w mojej mocy, bo nie chcę też tutaj Wam obiecywać, żeby później tego nie spełnić. Także tego vloga kończymy i widzimy się w niedzielę. Dzięki Wam bardzo, trzymajcie się, na razie.